Czterdziesty trzeci numer tygodnika Do Rzeczy może mieć tylko jeden temat przewodni i to jest chyba dość oczywiste. Najkrócej mówiąc, jak to się stało? Dlaczego do tego doszło? Gdzie popełniono błędy? Czy może rację mają ci, ale takich u nas w redakcji akurat za bardzo nie ma, którzy mówią, że żadnych błędów nie popełniono i wynik jest wielkim sukcesem, a oddanie władzy wynika z czego innego. Teksty między innymi mój, ale także redakcyjnych kolegów Piotra Semki, Łukasza Warzechy oraz tekst Marka Jurka, a przy tym jeszcze rozmowa z Tomaszem Sommerem i tekst związany z tematem Zuzanny Dąbrowskiej o antydemokratycznej opozycji demokratycznej. To bardzo ciekawe, polecam, jak, jak bardzo odmienna jest już w pierwszych dniach, nawet przy składaniu tego numeru, to co słyszeliśmy, retoryka zwycięzców ostatnich wyborów od retoryki głoszonych rzekomej wiary w wartości demokratyczne, jak, jak bardzo odmienne są zapowiedzi, które już teraz składają. A jeszcze do tego tekst Łukasza Zboralskiego o jednej z obietnic, które demokratyczna tak zwana opozycja złożyła, czyli to, że zlikwiduje prace domowe w szkołach. No skądinąd. Zresztą przeczytajcie Państwo ten tekst. Cały ten numer Państwo przeczytajcie, bo jest także bardzo dobry tekst na przykład Witolda Repetowicza, pokazujący, jak, jak bardzo przeszacowana okazała się fama izraelskiego Mossadu jako najznakomitszych służb na świecie. Jakim cudem Hamas zdołał tak zaskoczyć Izrael i dokonać e, tych spustoszeń, których dokonał. Jest świetny tekst Tomasza Cukiernika e, o socjalistycznym zniewoleniu, e, które takie rzeczy trzeba pamiętać. Jest, jest świetny tekst Jacka Przybylskiego o tym, jak jakim humbugiem okazały się samochody elektryczne, które, które nie przychodzą. Jest świetny tekst Krystiana Kratujuka o eutanazji. Także cały, no, no nie będę wymieniać wszystkich, bo za dużo bym musiał wymienić. Właściwie wszystkie teksty są naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. A jeszcze do tego jest dodatek Jak wygrać z polonofobią. Jest to jeden z tych naszych dodatków przedstawiających Państwu bardzo konkretne sprawy, które naprawdę należy kupować, te dodatki, archiwizować, tym bardziej, że nie bardzo wiadomo, czy nowa władza nie zrobi wszystkiego, żeby uniemożliwić nam taką działalność, wydawanie tych dodatków. Ale mogę obiecać Państwu, że my zrobimy wszystko, żeby nowa władza mogła się tylko złymi intencjami swoimi nakarmić w tej kwestii, a na razie zróbcie Państwo to dla siebie samych przede wszystkim, ale trochę i dla nas, żeby kupić najnowszy numer tygodnika Do Rzeczy i dać sobie szansę tej duchowej i intelektualnej uczty.